Ja jestem... Siemano maneczka, jestem Johnny, to kolejny odcinek z serii na moim kanale. Dzisiaj ze mną będzie chyba kilka osób, a mianowicie Franek. Zaraz napiszę mu, że nagrywam. Nagrywam. W ogóle tu mam taką super klawiaturę. Nagrywam. Dobra, wysyłamy. Siema, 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 siema. W ogóle na dzisiejszy odcinek chciałbym wyznaczyć sobie cel, żeby wbić piątą rangę na zadymiarzu o nazwie Tick. Zaraz przyjdzie Homimi, czyli moja siostra, i odblokuje mi tego oto zadymiarza. Do pola. Nie, nie do niego, tylko do pola. Chciałbym wysłać zaproszenie. Okej. No, co piszesz, Franku? No dawaj, dawaj, wysyłaj to. Gościu. Dajesz, wyślij, wyślij, wyślij. Ale wyślij to. Nie, nie dawaj tego zaproszenia do King Konga. O, super. Nagrywam. Ludzie. Zaraz ma przyjść Homimi i otworzyć mi tika. Nie będę z wami grać. Homimi! Dobra, Homimi nie ma, więc ja odblokowywuję tika. Super. Punkt kulminacyjny, a oni mi to przerywają. Po prostu najlepiej na świecie. A więc oto odblokowywuję zadymiarza Tika. O ja, nowa postać. Tick. Ósmy zadymiarz z Alei Pucharów. Tak. Tick. Mam Tika. Mam go. Dobra, z nimi mi się nie chce grać. Oj, please, please, szybko, szybko. Dobra, ustawiam sobie nie przeszkadzać. Nie będą mi mogli wysłać zaproszeń. Kurczę, ale ja się tym jaram. Mam Tika, ludzie. Ale super. Dzisiaj sobie wyznaczyłem, że będę mieć piątą rangę na Tiku. Spróbuję dobić.
Nie jest chyba jaką, jakąś najlepszą postacią, ale myślę, że może być. Wiele razy już zginąłem od Tika, więc chyba nie będzie jakiegoś problemu, żeby nim teraz grać. No dobra, hopa. No. Przyjaciel Tick oczywiście musi przyjść sobie. No i sztos. Gdzie on? Dobra, dobra, dobra. Ej, dobra, zginął. Mam siedem cubów. Ło! Ej, ale ten gościu jest sztos. Nie, myślałem, że to jest Power Cube. Mm. Tara, tararara, tararara, hop, hop, hop. Już mi do, już mi tam. Już mi do aminokwasów. To jest piękny win. No pierwsza gra tikiem i to był win. Dziewięć puszek, super. No, bym wbił drugą rangę. Super się w ogóle gra z Bo na tej mapie, bo jest super na tę mapę ogólnie. Hmm, co? Dlaczego Tick ma w tylnej części mapę? Lub jakąś kartkę? Dlaczego Tick?
Jasiu, postawię.
Dobrze. Dobra, to jest okej. Dobra, chyba możemy dalej grać. Okej, wczytało wszystkich graczy. Już odblokowałem Tika Homimi.
Widzisz tą tapetę? Zauważyłeś?
Homimi, już odblokowałem Tika, ty miałaś to zrobić.
Tak, tak, ale widzisz tą tapetę? Taka ładna.
Tak, widzę, fajna tapeta. Dobra, pierwsza gra okazała się winem, więc naprawdę ja jestem za. Tick to nawet fajna postać, można by powiedzieć. Ten temat na odcinek wpadł mi zupełnie przez przypadek, bo nie chcę mieć ani jednego zadymiarza na tej brązowej randze. No już nieładnie wygląda i tak nie chcę. No i bez problemu wbijam piąte rangi na wszystkich zadymiarzach. No jeny, ten Frank poważnie jest taki dziwny, a masz. Głowa Tika, wal w niego, hop, hop, hop. Jak się fajnie gra Tikiem, o, jak się fajnie ginie Tikiem w ogóle, wiecie? Bardzo fajnie się ginie Tikiem. Nie, no, jeny. Z jakim ja nubem grałem?
Zero. I dobrze mu tak, on stracił dużo puszek, ja nie. Again? Dobra. Możliwe, że teraz się gościu postara, bo możliwe, że to był lag. Ja i tak nic nie stracę, jak będzie piąte. Jak będzie czwarte, to niezbyt mi się to będzie podobać, ale... O, ja mam teraz właśnie laga. Yy, tam mi się nie chce iść, bo właśnie już ktoś tam rozwala to. Nie chcę mieć konfrontacji, ja gram tickiem, bo nie, nie, jakby nie wiem, czy gram dobrze nim. Tick jest dobry, jeżeli chodzi o zastraszenie ofensywę. Moje! Ty, Tick! Ty się troszkę nie zagalopowałeś? Ty, pepe. No weź, ty, Tick. O, ty, Tiku jeden. No jakim cudem ja zginąłem? Zobaczę sobie, jak będę oglądać odcinek. Teraz ty mi, gościu, nie giń, rozumiesz? Zginiesz, to jest najgorszym graczem w Brawl Star na świecie. Piąte miejsce. Nie, ja z nim nie gram, słuchajcie, ja z nim nie gram. Nie mam zamiaru tak przegrywać, a my się widzimy w kolejnej rundzie. Okej, już jesteśmy. No dobra, weź te, dobra, ej, dobra, jest znowu Bo. No i oczywiście musi być też Leon, nie? No Leoś, Leoś, dajesz Leoś. No to jedziesz, no da, pokaż, pokaż, z czego jesteś zbudowany. Leonardo. No, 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 proszę. Ja jestem bardzo ciekaw. Jestem bardzo ciekaw, jak ty jesteś wytrzymały. Może spróbuję zobaczyć, co Leoś. No nie, Piperka? Piperka jak nic. Ja bym tu zaczekał, wiesz, bo tam jest Piperka, a ja mam mało H P. Znaczy mam pełne, ale i tak moje ograniczenie H P jest małe. No, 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 no. A, a, a weź spróbuj mnie zabić. Wtedy ja bym ci tak rzucił moimi yy, minami? Można to tak nazwać? Ej, wy, wy, wy. Znaczy, szczególnie ty, Piper. Nie zamierzam tak z tobą się bawić.
No i jedziesz ją. Pięknie. Tylko nie wiem, po co tam postawiłeś swojego ulta. Wow, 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 wow. Się troszeczkę zagalopowałem. Czy to tam nie wleciało w nich? Ej, ej, wiej mi stąd, Leon, bo ty się mnie boisz. Uwierz mi, ty się mnie boisz. Tylko się boisz do tego przyznać, bo ty się mnie boisz. Ty się mnie po prostu boisz, wiesz, Leon. Panie Leonardo.
Za pół godziny koniec szkoły.
O kurde, dobra. Nie przekonałaś mnie, ja sam się tego podjąłem. Ty mnie tylko zniechęcałaś do tego swoim gadaniem.
Yy, Mamy dwa. Mamy dwa rzeczy.
No dobra. O Jezu, no to się nagrywało. Fuck.
Jasiu, nikt cię tutaj nie słyszy oprócz mnie.
Nagrywam! Yy, wytłumaczę wam to, bo byłem na parku linowym. Przepraszam w ogóle, że nie komentowałem przez jakiś czas. Byłem kiedyś na parku linowym i tam przezwyciężyłem lęk wysokości. No byłem na takim dla dzieci, żeby jakby, no przynajmniej trochę tam być. Potem weszłem na niską, żeby się oswoić z lękiem. A potem na średnią, która była najwyższa do mojego wzrostu, bo duża, była już na wiele większych dzieci.
Yy, Dla mnie trzy.
Więc tak, no, tak jak myślicie. Więc udało mi się wejść na tą średnią, przejść ją, no i to wszystkim. Jakby co Homimi mnie do niczego nie namawia, jak usłyszeliście moje imię, no to macie problem. Albo ja mam problem, przepraszam.
Jak teraz zobaczyłem.
Sorry, zrobiłem się taki bardziej ponury, ale czasami wolę się jakby skupić na nagrywaniu. No i elo, no i elo, no i elo, elo, elo. Czy będziesz tak goni cały czas, Franku? Ja cię rozwalę. Daj se siana. No daj se siana, ty mnie tak nie porobisz. Frankenstein, ty mnie tak nie porobisz. On nie ma siły, żebyś ty mnie tak porobił. Weź się, Franker.
Większym jest problem.
No i masz, kurde. Nie zamierzam teraz zginąć. Ale zginąłem, kurczę. Zero. To czwarte teraz jest zero, a tak to by było plus jeden chyba. No dobra. Już tak długo czekam na tę chwilę. Ej, dobra, Pol gra, to zaproszę sobie Pola. A teraz sobie możemy, ja go sobie obejrzę, a z wami widzę się za jakiś czas. Okej, okazało się, że Pol grał, Pol grał na y, walce z robotem. Ja mu zaraz napiszę, że nagrywam. A więc fajnie, dobra, na tym. Walka z bossem, no spoko, spoko. No kurde, a ja muszę mieć te... On ma... Nie. On ma to, co ja. A, czyli on też musi położyć. Ej, dlaczego? Ja nie chcę z nim grać. Dobra, ja robię nie, nie przeszkadzać. No i gramy. Pol. Dobra.
To widać, że jest
Yy, ty dobrze wiesz, że ja nagrywam, nie?
No wiem, dlatego dzwonię.
Okej, to spoko, spoko.
Dobry, mój kuzyn będzie musiał do następnej walki dołączyć?
No, jak będzie chciał.
Będzie chciał na pewno.
Wiesz, że mam cię zapisanego w kontaktach i na YouTubie było widać?
No wiem. A jak masz mnie zapisanego?
Paki Krak.
O, to super! No, ten chłopiec zadzwonił podczas odcinka. Do Brawl Stars.
Jak, co ty po... Dlaczego ja gram w ogóle tikiem? Co? Jaki... Jaki chłopiec? Ej, gościu, weź się nie wydurniaj, to jest mój kanał.
Nie wiadomo. Dobra, to ten, to, to ten, ten od, od następnej gry ten zrób odcinek. Teraz y, mam nadzieję, że tego nie robisz na żywo.
Nie.
To dobrze, to ten, to...
Ale ja, ja chciałem otworzyć tika na odcinku, tak?
Y,
Miałem plany na odcinek, tak?
A ja mam bo!
Wychodzę, Renia.
No i co?
Bo będzie zły za. A co?
No i co? Ale ja mam plan na odcinek, tak?
Znowu...
Ty się nie odzywaj, nubie, bo zostałeś zabity. Przez tego wielkiego grubasa po maku.
A ty nigdy nie zostałeś ani razu zabity przez tego grubasa?
No nie.
Tak, tak. To czemu, to czemu teraz nie żyjesz?
No nie. A skąd ty to wiesz?
No bo widzę, bo teraz...
A dlaczego ty żyjesz?
No bo urodziłem się.
Bardzo śmieszne. Ale weź mi nie psuj odcinka, dobra?
Ja się nie psuję, ty mi psujesz.
Ale ty teraz nie nagrywasz.
Jak ja śmiesznie jestem o tym.
No wiem.
No właśnie.
Nie trzymać przed kamerą sztucznym, ja jestem prawdziwy przed kamerą.
Yy.
Umieram, juhu!
Te lama. Dobra, ja przewinę tę grę. Przewinę grę, widzowie, bo nie chcę teraz za bardzo z nim grać, więc pa.
Dobra, ja na odcinku mam być szczery, czy nie?
E, znaczy, widzimy się po krótkiej przerwie.
No to dobrze.
Okej, niestety nam się nie udało tego zagrać, nie udało nam się wygrać, przepraszam. piętnaście tokenów jest. Yy, już wróciliśmy, jakby ci to powiedzieć, Paul lub ujawnić jego imię Benio. To jest jego drugie imię.
Dobra.
Możemy zagrać na duo. Albo zagramy sobie legendami na duo.
Wiem, że ja teraz nie mogę za bardzo grać. Wiem, że przepraszam, że na odcinku.
Yy, Paul!
Co?
Tobie się coś może z główą nikomu stało? Przed chwilą grałeś z...
Dobra, po tym, po tej grze już nie mogę grać.
Ale po tej rundzie.
Po tej rundzie, tak. No chyba, że ten, że ze swoim kuzynem.
Dobra, będziemy grać z twoim kuzynem.
No właśnie.
Już poświęcę te sto pucharków. Mam nadzieję nie oglądać tego serialu.
This is my ball. Jak jest skrzynka po angielsku?
Box!
Chest. Box chest.
Box chest?
Box chest.
Mistrzem Polski, ale teraz e, złapał kontuzję.
A co mu się stało?
Zerwał więzadło w kolanie.
To skrzynka chest to skrzynka.
No ja go rozwaliłem.
W środku sezonu, a za dwa miesiące miał jechać na Mistrzostwa Europy.
No.
Tak się składa, że mam kolegę jednego, który już nie wyszedł z tej kontuzji.
Ojej, ojej, nie zabijaj mnie, nie, nie wolno ci.
No!
Siedem tysięcy. Dlatego tutaj jestem.
Cześć.
Ale chamsko. No weź ty, Januszu, najgorszy.
A.
I zobacz, i się odwdzięczyłem tobie, to Januszu najgorszy.
Pięć stówek więcej mogę panu dać.
Jedno, ja idę do innego pokoju, bo...
I teraz nie dobra.
Przyszła. Yy, no to możemy zagrać nareszcie z twoim kuzynem, którego totalnie nie znam. Cześć, kuzynie!
Jest dobra.
Yy, Pola, gdzie jesteś?
Ja e, mam problem, bo bym musiał mieć Wi-Fi e, z, z domu.
A przynajmniej weź powiedz, jaki ty masz nick.
Ja go nie mam znajomych jeszcze.
A, a, okej. To weź mu powiedz, jak zaprosić przez kod drużyny.
On wejdzie może do mojej, do naszego teamu. Mm.
A, a, ale, ale ja nie chcę go w klanie.
A ja siebie nie chcę w klanie w takim razie.
Ej, no dobra.
Ja kończę!
Dobra, nie chcesz mnie w klanie, proszę. Yy, nie ma nic lepszego niż wyrzucenie cię z klanu.
O nie!
Na drugim koncie też cię wywalić, czy nie? Ej, rozłączył się, jaki noob. Jaki noob, rozłączył się. Nie, dobra. Nie wiem, czy jakby mogę to zakończyć, ale myślę, że to zakończę. Na tiku... Ej, nie, w sumie jeszcze nie chcę tego zakończyć. Może jeszcze uda się wbić tą piątą rangę na tiku. Bardzo bym chciał, gdybyśmy w ramach odcinka jeszcze to zakończyli, chociaż jest dziewiętnaście już minut, prawie dwadzieścia nagrywania. Mm, dobra, umówmy się, że do dwudziestu pięciu minut będę nagrywał, a potem skończę nagrywanie, a w kolejnym odcinku wbijemy piątą rangę na tiku, bo to nie jest nawet taka bułka z masełeczkiem. Zjadłem sobie w ogóle coś. Yy... O nie, jeszcze tu wielki bot, wielki spaślon tu będzie. Yy, Roza, Roza, która ma zeza, Roza, która ma zeza, dobra. Taki poko. Taki typowy random, nie? Hop. Hop. Lecisz, pokos. Lecisz. Dobra. Jak mnie w ogóle goni? Po co mu to jest? Po co ci to jest, Poko? Po co ci to jest? Ty odchodzisz, nie? Niby takie, a ja już nic, mi już, mi już na tobie nie zależy, a potem wraca i mnie chce zabić. No ludzie. Kto to jest? Kto tak robi? A już wiem, ten Poko. Dobra, dobra, dobra. O nie, Poko. Dlaczego akurat ty? Ja ciebie akurat nie chcę. Nie lubię cię. Moja głowa też cię nie lubi i nikt cię nie lubi. Dlatego cię za... Nie no. Mówicie poważnie? Dlaczego? Dlaczego?
Y, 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 Y. Dobra. Myślę, że to jakby... Dobra. Teraz się nie udało, ale jest czwarte miejsce i to będzie zero. No niestety. Ale dotrzymam słowa i dojdę do dwudziestu pięciu minut nagrywania, chociaż mi się już średnio chce. Dobra, po tej rundzie wam powiem, jaki był wynik. Widzimy się za moment. Okej, runda była dosyć śmieszna. Nie udało się zająć pierwszego miejsca, to zająłem trzecie bodajże. Są dwadzieścia dwie minuty. Dobra, przynajmniej nie chcę walki z bossem. Dobra, e, napiszę mu, dobra, że nagrywam, chociaż go nie znam. Albo Polska. Nie! Nie. Piszę. Nej. A no to pa. Chociaż nie, nie, nie. Kurczę. No dobra, jak on to? E, gościu, musisz mnie zapraszać. Zagram z nim duo. Aż do dwudziestej piątej minuty, mówię, czy jeszcze dwie minuty nagrywania. Dobra, bierz to. Ej, no. A ty, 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 ty do tego nie idź. No wy się tam macie naparzać, nie ja z wami. No wy się tam macie naparzać, ludzie, ja jestem cieniak. O, ej, rozwalę bula, tick rozwala bula. Co to za faza? LOL. Tick rozwala bula, tick rozwala go. Tick rozwala bula, tick rozwala go. Tick rozwala bula. Ha, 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 ha. Tick już zginął, o, o, o. Dobra. Minuta nagrywania jeszcze. Chociaż po tej gierze chyba już nie będę dalej nagrywać kolejnej. Dobra, mój... Co to było? Ja ci radzę, Fran... Franek, wiać. Nie, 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 nie. Ty mi tak... Dobra, dam ci się zabić. Tak mnie wziąłeś na hita.
On też już zginął dawno, już po nim. Dobra, myślę, że odcinek się podobał. W następnym odcinku wbiję piątą rangę na Tiku. Myślę, że podobały się z nowym zadymiarzem. I może wbiję też cztery tysiące sto. Oczywiście karty mogę yy, dać do Tika i tak zrobię też. Więc myślę, że odcinek się podobał. Wypatrujcie kolejnych odcinków. Siemano, cześć!